Cześć, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym filmie pomówimy sobie o Raid Community Weeks. Zbliża się to wielkimi krokami i jak wiemy, dostaniemy tam gwarantowanego czempiona, gwarantowaną legendę, więc w dzisiejszym filmie spojrzymy sobie nieco bardziej szczegółowo na ten cały event i przede wszystkim omówimy sobie skille Iudexa. Zobaczymy, czy jest to czempion wart naszej uwagi. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was na film. Na początek powiedzmy sobie, na czym to Community Weeks będzie polegać. Otóż w grze pojawi się nowy kalendarz z nagrodami. Nie będzie to coś, co zastąpi nam Daily Login Rewards, będzie to coś dodatkowego i będzie to trwać, o ile dobrze pamiętam, przez 25 dni. Każdego dnia trzeba będzie się zalogować do gry i w tym dniu będzie otwierane okienko z nagrodą i ono będzie dostępne, z jednym wyjątkiem, będzie dostępne tylko tego jednego dnia, więc jeżeli pomijecie jakiś dzień, nie zalogujecie się tego dnia do gry, no to niestety nagroda przepadnie. Jednym wyjątkiem, o którym wspomniałem, są tutaj fragmenty czempiona, ponieważ one będą dostępne do końca całego eventu, więc nawet jak się nie zalogujecie, to tego czempiona na koniec będziecie mogli odebrać. W sumie jest jeszcze drugi wyjątek, ponieważ na sam koniec dostaniemy legendarny relikt i on też jest tutaj wyjątkiem. No dobrze, więc spójrzmy sobie na czas, kiedy to wszystko się zacznie. Tak jak się spodziewaliśmy, cały kalendarz ruszy 10 kwietnia i od 10 kwietnia będziemy mogli właśnie codziennie sobie otworzyć okienko i odebrać nagrodę. Co ciekawe, nie wiem, czemu tak to zrobili, bo cały event startuje 8 kwietnia i 8 rozpocznie się głosowanie na relikt, ponieważ mamy 4 relikty do wyboru i to my jako społeczność, głosując, wybieramy sobie ten relikt, który chcemy na koniec dostać, więc głosowanie będzie między 8 kwietnia a 3 maja, a sam kalendarz aktywuje się 10 i będziemy ostatnią nagrodę mogli odebrać 5 maja. Cały kalendarz jeszcze będzie dostępny do maja 9. I tak to tutaj na screenshotach wygląda. Widzimy, tutaj jest cały kalendarz, tutaj mamy to głosowanie na Relikt i będzie pokazywać też od razu, jak to wszystko wygląda. Iudex Artor to będzie nasza gwarantowana legenda. Za chwilę sobie do tego przejdziemy, ale tutaj zasłaniam. Jest surprise finale napisali, więc jakaś niespodzianka na koniec jeszcze może być. Ciekawe, co to będzie. Absolutnie w żaden sposób niczego nie zdradzili, nic, co to może być. Nie wiemy też, jakie nagrody się będą kryć pod tymi okienkami. Tutaj z tego opisu wynika, że tam będzie Primal Shard. Primal, tak, Primal Shard. Więc chociaż tyle, nie wiemy, absolutnie nic nie wiemy na temat tego, jakie inne nagrody tam będą. Dobra, a teraz już przejdźmy do głównego dania, czyli do Iudexa. Na ekranie możecie teraz podziwiać Iudexa. Jest to legenda z Sacred Order, Affinity to Spirit i Champion to jest Support. No wygląda naprawdę fajnie. Wygląda troszkę jak taki zelota, który poluje, milczący zelota, który poluje na niewiernych. Taki vibe mi daje. Bardzo fajna szczegółowość, jeśli chodzi o tego czempiona. No i też bardzo przypomina Mathiasa. Tak? Chyba są w tym samym odłamie tego Sacred Orderu, tego zakonu. No ale teraz już pomówmy o tym, co on potrafi. Na A1 atakuje wszystkich przeciwników, więc mamy AoE na A1, bardzo fajna sprawa, i leczy wszystkich naszych czempionów o 5% swojego max HP. Miejmy nadzieję, że to będzie wysokie max HP, dzięki czemu to leczenie będzie fajne. AoE na A1 oznacza, że to jest dobry kandydat na to, żeby mu założyć na przykład set Provoke, na przykład set Stun, ewentualnie Cursed, tak żeby wrzucać debuffy na przeciwników. Na A2 tutaj wrzuca Increase Attack i duży Strengthen na wszystkich czempionów na dwie tury i dodatkowo napełnia turn meter o 15%. Trzy tury cooldownu. Więc z jednej strony zwiększy obrażenia naszych nukerów, zwiększy przeżywalność naszych czempionów w tym Strengthen i jeszcze wszystkich będzie przyspieszać. No, może się to przydać. W zasadzie wszędzie, gdzie potrzebujemy takiego supporta, tak? W dungeonach więcej przeżywalności, szybciej się ruszamy. Na hydrze, gdzie też chcemy być szybsi, chcemy mocniej atakować. Na arenie to też jest całkiem przyzwoity skill na arenę, bo nie dość, że buffujemy naszego nukera, to jeszcze przyspieszamy cały team. I cooldown też jest spoko. No i na koniec mamy A3. Wskrzesza czempiona, daje mu tylko jednego, daje mu połowę HP i turn meter, dodatkowo wrzuca Increase Attack na tego czempiona na jedną turę. Potem aktywuje A1 tego czempiona i Wskrzeszany czempion będzie atakować czempiona z najniższym HP. I tutaj mamy 4 tury cooldownu. Całkiem ciekawe, bo buffujemy. No tutaj to jest przy założeniu, to takie założenie, że nasz nuker zginął, wskrzeszamy go, dajemy mu od razu increase attack, a on leci i zabija nukera przeciwnego. Więc całkiem ciekawe. No, chociaż przy tak jest to pojedynczy revive, więc mogły tu być 3 tury cooldownu jednak, a nie 4. No i na koniec mamy tutaj pasyw. Jeżeli ten wskrzeszony czempion tutaj atakując od razu zabije przeciwnika, no to resetujemy cooldowny tego A3 Revival Mandate, więc będzie dostępne jeszcze raz. No i tutaj no dosyć długi cooldown. Dosyć długi cooldown, ponieważ to są 3 tury cooldownu po wyksiążkowaniu. Aczkolwiek, no okej, dobra. Jedna tura krócej niż cooldown tego revive'u, aczkolwiek to chodzi o to, żeby raz za razem nie móc tego używać, tak? Bo wskrzesimy kogoś, on zabije przeciwnika, skróci cooldown i w następnej turze znowu kogoś możemy wskrzesić i on znowu kogoś może zabić, więc żeby takiej spirali uniknąć, mamy tutaj ten cooldown. Więc tak patrząc na skille tego czempiona, jest to, no nie oszukujmy się, nie jest to czempion formatu Newta. Absolutnie nie. Jest to solidna legenda. Raczej dla graczy rozwijających się. Na moim koncie free to play byłby fantastyczny. Absolutnie fantastyczny. Revive, Increase Attack, Strengthen, AoE. Naprawdę bardzo by mi się tam przydał, ale na czy moim głównym koncie albo drugim, no tam raczej będzie to czempion, który trafi do Vaulta. Więc no, nie jest to też takie dno pokroju Szkieletora, jak niedawno był, ale też nie jest to, trzymając się tych darmowych czempionów, których dostawaliśmy, nie jest to też poziom Artaka, Wukonga. Raczej w tych darmowych czempionach tak w połowie się będzie plasować. Ale no cóż, jest to darmowy czempion. Jedyne, co musimy zrobić, to po prostu logować się do gry, żeby go otrzymać, więc nie ma co narzekać. Myślę, że jednak wielu mniej zaawansowanym graczom bardzo się przyda.
W dungeonach, na hydrze, na arenie, więc jest to taki wszechstronny support, który nigdzie nie będzie mistrzem. No dobra, to tyle o Iudexie. Dajcie znać, jak się zapatrujecie na tego czempiona. Czy jesteście na takim poziomie, gdzie ten czempion będzie dla Was przydatny, czy jednak już troszkę jesteście dalej i będzie no, kolejnym czempionem do kolekcji. Z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Mówi do Was Samael. Cześć!